A teraz informacja dla tych, którzy już mają zeszyt numer jeden niebocentryczny. To jest podziemne wydanie i eksperymentalne. Taki na razie brudny diament, nieoszlifowany. I przez te najnowsze filmy i nowe odkrycia jest tekst nadal analizowany i wszyscy, którzy zamówili taki zeszyt i już mają, otrzymają także wersję P D F na maila z lektorem do słuchania w nowej wersji, gotowej już praktycznie do, dla wydawnictwa. Na razie podchodzimy do tego, aby ta książka też trafiła do księgarni albo zrobić jakiegoś e-booka i z lektorem i też do czytania na telefony i tablety, aczkolwiek ja jestem za wersją książkową i tak. Zachowujcie ten zeszyt do własnej analizy, aby zobaczyć, jak poprawiło się zrozumienie, zrozumienie do tej, do tego czasu, i bo te nowe filmy zmusiły mnie do niewielkiej korekty. Musiałem pozmieniać znaczenia słów jako duch, zamiast duch to jest energia i będziecie jednak posiadać niezwykłą podziemną wersję i to będzie pierwsza tylko w pięćdziesięciu egzemplarzach, tak więc szacun dla wszystkich, którzy takie coś już posiadają. Jeszcze tam mam do wysyłki, także jakby ktoś jeszcze chciał zamawiać, to proszę bardzo. I przechodzimy teraz do jeszcze najnowszych ciekawych rozkminek. Oczywiście w nowej formie zeszytu będzie też podziękowanie za pomoc w zrealizowaniu tekstu, bo w niektórych zapiskach pojawiają się elementy wiedzy niebocentrycznej, czy też od Krishna Mantri oraz od samych widzów kanału Reset, jak MacCard M A i inni, którzy po prostu w komentarzach pisali bardzo ciekawe rzeczy i one zostały jakby zgłębione. Z tych najnowszych filmów już zostały zrobione poprawki i analizy na rozdziały jak Midgard, Objawienie Mocy i wyszły tam jeszcze bardzo ciekawe rzeczy, ale te sprawy już będą w drugim zeszycie. Być może tam jeszcze We fragmentach jakieś nowości przekażę Wam. Teraz przechodzimy do kształtu Ziemi, czyli kształt Ziemi to energia. Ogólnie wszechświat jest energią częstotliwości i wibracji, jak twierdził też Nikola Tesla, i krzywizna tego całego zagadnienia jest tak subtelna, że pozostaje niezauważona i wydaje się być płaska. Ale to jest tylko pułapka bez dalszego wzgłębienia tematu poprzez zrozumienie, czym jest sama energia, czyli to, co jest ponad ciało i duszę. A więc na grafice te, grafika też będzie zmieniona z tym polem astralu, czyli i polem duchowym, czyli nawet pole duchowe jest pod wpływem pola astralnego, a więc tylko energia może się przebić przez te pola przeciwności i jest czymś nad tym, a więc ogromna skala jest ciągłości wszechświata z, z wyszczególnieniem na firmament, czyli jest taka kontynu- kontynuacja w tym kierunku od płaszczyzny Ziemi, bo w starożytnym języku hebrajskim nazywano to jako przestrzeń, co stanowi tylko iluzję. Większość ludzi odkrywa, że gwiazdy nie są gwiazdami i o tym też już mówiłem wcześniej w tym filmie, a świat tak naprawdę jest czymś innym. Cała mapa tego ciemnego kosmosu właśnie powoduje tylko uruchomienie naszego rozumu bez intuicji, a więc lepiej starajmy się nie mierzyć tego za pomocą jakiejś tam ograniczonej percepcji pojęcia właśnie miary. Tak więc w obecnej rzeczywistości przestrzeń jest ciemna. Nie ma paralaksy gwiazd, konstelacji i faktycznie nie ma żadnego układu słonecznego ani wibrujących planet. To jest wszystko na poziomie tylko astralnym. Nie jest to w pełni z energią. Więc szukajmy w sobie pokoju i tego wyciszenia, a wtedy odnajdziemy kształt serca kart, bo myśl jest niestety ograniczona, bo świat jest zbudowany z myśli, to jeden wielki organiczny myślokształt, kryształ zaprogramowany, tak? Mózgowy świat myśli, religii, czyli Jego świątynią jest ego. Myśl jest tym, co ja, a więc jest ograniczona w swojej obserwacji i nie jest czysta. Szukanie w sobie tego pokoju oznacza wyjście z myślenia, czyli wyjście z poglądów, idei, ideologii, teorii, kształtu myśli. Wówczas możemy spojrzeć na inne rzeczy czystym, ponad tym wyobrażeniem myśli i spojrzeniem, bo nasze oczy są jakby zasłoną tego całego, tej maski biorobota, którą nosimy od kołyski. Jesteśmy ogólnie ponad tym całym, całą miarą, miarą ważenia, bo tylko wtedy stajemy się równoważnikiem i uzyskujemy pełnię kształtu, czyli tego wszystkiego. Jest to czyste jak nowe, nowe poznanie, czy nowo narodzenie. Wtedy nie ma granic dla przestrzeni, znikają metody i schematy do tego całego materializmu i nawet do samej medytacji. No to jest, to są tylko dziecinne zabawki. Ten nasz superkomputer nie bazuje właśnie na pamięci czasu, bo czy też na jakichś innych pomiarach, ani na jakiejś wyższości i niższości pojęć. Jest czystym obserwatorem w punkcie poza czasem, a więc jest umiejscowiona prawda w tym sensie, że pozwala to nam widzieć rzeczy jako wszechrzeczy, które są już nowe i jest wtedy to zdumienie. To jest właśnie ten umysł czysty, który już się rozprawił z tą chaotyczną myślą, która zazwyczaj buduje te wszystkie ograniczenia. To też powoduje, że przez ten chaotyczny mózg blokuje się nasze wyciszenie. I tak właśnie powstał cały chaos, problem. Tak samo na samym początku nawet ludzie o czystych sercach dali się na to nabrać i są w pułapce tej myśli. Czas inaczej oznacza czas snu, na przykład poza czasem, to znaczy oznacza poza snem, czyli to wszystko jest tak absolutnie teraz jasna.
Bez osobliwego budowania przez myśl i tworzenia chaosu zakłócamy tą ciszę czystego świata, a tylko w takiej ciszy jest możliwe poczucie współczucia, miłości i pełni życia, czyli tej energii czystego skupienia. Oczywiście teraz do głębi brakuje nam bezwzględnego skupienia i pełni życia poza czasem, w tej teraźniejszości, bez jakichkolwiek uprzedzeń, bez tych właśnie różnych poglądów. Tylko równowaga daje nam ten odzysk w tym pokoju, aby rozprawić się z tym ciemnym kosmosem i nie ma w tym żadnej właśnie metody. Na początku jest tylko wysiłek, skupienie i koncentracja, aby żarliwie uruchamiać ten kart na tyle, aby móc z środka Ziemi przejść do tej, znaczy żeby w środku Ziemi uaktywnić tą prawdziwą rzeczywistość, czyli wieczność, która jest jak ten orzeł w przestworzach, bez żadnych wątpliwości i on się nie zastanawia, czy on będzie spadać w dół, czy będzie sobie swobodnie leciał, bo wówczas sam staje się przestworzem. Będzie też rozdział analiza pamięci duszy, bo niestety pamięć duszy oznacza jako dusza uwięziona w czasie, czyli w pamięci kryształu. I jednak nie wracajmy do tego, bo teraźniejszość jest i tak wieczna i nie potrzebuje żadnej pamięci, a nawet historii, a więc to są małostkowe myśli w naszym mózgu, które sprawiają, że myślimy o sobie, ale nawet myśl o całym wszechświecie jest małostkowa do tego, czym jest poza myśl, czyli ten poza czas, inaczej prawdziwe życie przestworze wszystkiego. Bez własnego wysiłku nie wyrobimy właśnie tej mocy, która później będzie przychodzić bez problemu i bez żadnego starania i pracy, bo będzie już to wyrobione. Proces naszych wierzeń i iluzji jest brutalny i tworzy właśnie ten labirynt. A pamięć duszy oznacza, że pamięć to jest czas, jako kryształ, co więzi energię, to izolacja, a nie rozwiązanie. Wychodzenie z błędnych myślowych teorii daje nam właśnie tą równowagę. Prawdziwa rzeczywistość to jest właśnie, kiedy ją odtwarzamy, ale nie za pomocą myśli ani pamięci. To jest nie podlegająca wątpliwość teraźniejszości i przez to nasz stan myślenia, nabytych poglądów nie ma żadnego znaczenia, tak samo jak i wyobraźnia, wiara.
Ten cały kosmos to jest gigantyczny trup smoczycy, bo przy tym te skamielizny, które pokazywałem smoków, to są jakby małe dzieci praktycznie. I zapodam tutaj w opisie pod filmem informacje z, z Wikipedii, jak to powstawało. To już jest mitologia babilońska. Właściwie ta smoczyca jako rodzaj żeński, czyli ziemia, co by oznaczało, że świat zrównał się niebem i ziemią, czyli jest to jedno, jest zbudowane właśnie na matrycy tego trupa powalonego smoka. Na tym trupie rozwijał się właśnie system tego tak zwanego Marduka jako zwycięzcy, czyli on kontynuuje ten bezsensowny układ walki dobra i zła, gdzie padają same praktycznie trupy tych gigantów i tworzą kolejne poziomy, wymiary, gwiezdne pułapki i z tym samym przykrywają ten prawdziwy, normalny, ja to nazywam nadkosmos. I oczywiście to jest coś innego, bo to jest ta normalność, która była i została właśnie tą iluzją przykryta, ale taka nazwa będzie też poprawiona i będzie występować w tym pierwszym zeszycie. To jest właśnie ta głębia rzeczywistości, bo ten cały mikrokosmos to jest jednak przykrywką. Będę też rozwijać temat, czym jest energia. Ogólnie energia to jest właśnie to odtworzenie rzeczywistości, pojęcia teraz. Kiedy czujesz, że tracisz ciało i duszę i jesteś na początku w oderwaniu i znajdujesz się jakby w takiej ciemności albo nawet w centrum słońca, które cię spala, tak? I jesteś już praktycznie, już jest po tobie, tak? Jesteś w nieistnieniu na spotkaniu właśnie z tym największym potworem i dopiero wówczas okazuje się właśnie w tym momencie, kiedy już tracisz całą nadzieję i jesteś tak już przytłoczony, że stoisz wobec tak potężnej siły i wtedy dowiadujesz się, czym naprawdę jesteś i że to wszystko tak naprawdę przenikasz i jesteś energią. I nic i nikt cię już wtedy nie zatrzyma przed jej własną wolnością i uwolnieniem się, przed każdym ograniczeniem, bo stajesz się i wszystkim, czym jest wtedy pełnia życia.